Cześć, witajcie, a ja jestem Fifi, a w dzisiejszym odcinku, widzowie, zrobimy sobie przegląd magazynu LEGO Ninjago numeru szóstego na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, czyli numeru czerwcowego. Zanim zaczniemy, pamiętajcie o łapce w górę i nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwonkiem, a ja już nie przedłużam i lecimy z odcinkiem. Jest to oczywiście magazyn z szesnastego sezonu Ninjago Skrystalizowani. Jako dodatki w tym magazynie otrzymujemy saszetkę z minifigurką Zane'a z szesnastego sezonu, no niestety bez maski. Do tego złota limitowana karta Skrystalizowany Pythor, a także w prezencie dostajemy komiks z, nowej se-, z nowego serialu LEGO Dreamzzz. Ja swoją drogą ten serial LEGO Dreamzzz oglądałem i przyjemnie mi się go oglądało, także czekam sobie na drugą połowę pierwszego sezonu, a jak będą wychodzić magazyny z LEGO Dreamzzz, to może będę je kupować. Przejdźmy sobie do samego magazynu z Ninjago. Mamy reklamę magazynu LEGO Marvel Avengers, spis treści, coś tutaj o Zejnie. Mamy misję jak w każdym magazynie, reklamę magazynu LEGO Minecraft. Oczywiście, jak zawsze w każdym magazynie mamy komiks, kolejna misja, no i dwustronny plakat. Z pierwszej strony plakatu mamy napis Siła Mecha, no i mamy Lloyda w mechu, a także Oni Garmadona. Ten plakat dość średnio mi się podoba, natomiast z drugiej strony plakatu mamy wszystkich ninja w smoczej formie, mistrza Unię, a także Lloyda w formie Oni. Ten plakat naprawdę bardzo, ale to bardzo mi się podoba i na pewno sobie go gdzieś powieszę. Wracając do magazynu, tu mieliśmy plakat, mamy pocztę, czyli prace, które wygrały w konkursie. Następna część komiksu, który ciągnie się przez najbliższe strony tego właśnie magazynu. Mamy info, tutaj różne informacje o szesnastym sezonie Ninjago. Co ciekawe, mamy też tutaj odniesienie do sezonu piątego Opętanie. Mamy kolejną misję, grę magazynową. No i następnej akcji Ninja spodziewaj się jedenastego lipca. I już jedenastego lipca dostaniemy kolejny magazyn z szesnastego sezonu Ninjago z minifigurką Oni Garmadona. I będzie to już ostatni magazyn z szesnastego sezonu, ponieważ następny magazyn w sierpniu będzie już z pierwszego sezonu Ninjago Powstanie Smoków. Ja, mimo iż posiadam figurkę Oni Garmadona, to cieszę się z tego dodatku, ponieważ dam temu Garmadonowi hełm Garmadona z sezonu ósmego i będę miał tego Garmadona tak, jak wyglądał przez praktycznie większość szesnastego sezonu. I mamy jeszcze reklamę jakiegoś tutaj komiksu z wydawnictwa Blue Ocean i reklamę kart z serii LEGO Star Wars. Przechodząc do naszej saszetki, jest oczywiście ona papierowa, jak już, y, od pewnego czasu jest w magazynach LEGO. Oczywiście tutaj możemy zobaczyć kryształy i sama saszetka ma numer katalogowy osiem dziewięć dwa trzy zero sześć. W ten oto sposób prezentuje się nasza minifigurka Zane'a z obecnego magazynu. Jako dodatek otrzymuje on taką lodową kosę, tak ona się tutaj Prezentuje. Całkiem ciekawa broń. Jeśli chodzi o figurkę, jak mówiłem, duży minus jest taki, że dostajemy włosy zamiast maski i mam wrażenie, że mój Zane dostał lekko skrzywioną twarz. Nie wiem, czy tutaj będzie to dobrze widać. Bardzo ładny tors, z tyłu prezentuje się tak, oczywiście dostaje katanę, no i złoty naramiennik. No, gdyby była ta maska, o wiele bardziej bym się cieszył, bo potrzebuję tego Zane'a z maską do mojej kolekcji. Podsumowując nasze czerwcowe wydanie magazynu, to otrzymujemy sam magazyn, minifigurkę Zane'a z szesnastego sezonu złotego bez maski, plakat, kartę, a także w prezencie komiks z serii LEGO Dreamzzz. No to co, mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. To by było na tyle w tym odcinku. Ja byłem Fifi, to tyle. Siemka.